To dodatkowy ym, plik, bo ja nagrałam wyniki mojego konka. Tak, nagrałam, ale Roxana L P S, tche Roxana L P S napisała mi, że ona napisała, że ona zrobiła i chciałam, żeby jej się zrobiło przykro, bo poświęciła na to trzy godziny pracy. A więc ym, bardzo proszę, to nagrody. Ty mi będziesz musiała podać ym, ulicę, nazwę miasta, imię, nazwisko ym, y, i numer domu, numer ulicy, y, jak się nie mylę. Dobra, ale przepraszam, że nagroda ałała jest y, taka marna, bowiem ja nie miałam co ci dać zbytnio. Chciałam tak szybko, ale mam nadzieję, że ten zeszyt i kurczaczek ci się spodoba. W zeszycie będziesz mogła zanotowywać i, i rysować swoje ulubione L P S. Myślę, że te nagrody wa- ci się spodobają, a więc przejdźmy do pokazywania. Dobra, ja nie miałam zbytnio co dać. Jeżeli nagrody są marne, to przepraszam, ale bardzo się spieszyłam. Tu masz takiego słodkiego kurczaczka. Nie wiem, do czego on ci może się przyda, może będzie maskotką kogoś. Nie wiem, takiego kurczaczka i masz taki zeszycik słodki z takim kotkiem. Ja nie wiem, czy na, na przykład ci się te nagrody spodobały, bo nie miałam co wybrać. Jeszcze raz przepraszam, że takie marne, ale yy, no. To by było chyba na tyle. No ja przepraszam, że takie marne, Roxana. Ja powinnam ci dać coś większego, ale no naprawdę, ja nie miałam zbyt za bardzo. Może ci, nie wiem, ale w następnym filmie to narysuję dla ciebie rysunek, tylko że ja go ci nie prześlę, tylko narysuję. Pa!